Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagrałem sobie w CSGO, a dokładnie tryb skrzydłowy. I tak jak obiecywałem w poprzednim odcinku, że w następnym po prostu będziemy sobie ogarniać kolejną nową mapkę, która też doszła na nasz trybik. No i dzisiaj po prostu idzie Elysion, nie wiem, jak to się dokładnie czyta. Mam nadzieję, że aż tak jakoś tej nazwy nie przekręciłem. No jak widzicie, mam dużo fajnych skinków, jakieś rękawiczki, karambicik i tak dalej. Spokojnie, aż tak mi nie powaliło, żebym kupował tak drogi skin, tylko po prostu sobie ściągnąłem skin changerka. I tak wiem, że za to jest banik oczywiście, ale po prostu sobie gram na drugim koncie, że w razie W to nie stracę jakby czegoś wielkiego, no bo to jest moje po prostu smurf konto, więc mam nadzieję, że rozumiecie. A myślę, że fajniej na odcineczkach grać z jakimiś skinkami, to jest milsze do oglądania oraz ja sam po prostu czasami sobie lubię jakiegoś turniejowego pograć czy coś, to wiecie, takie skinki trochę <laughs> umilają czas rozgrywki. No i okej, teraz mamy drugą rundkę, pierwszą się udało jakoś wygrać i typie, jednak go nie zabiję. No dobra, przegraliśmy kolejną rundkę, jest 1-2, przeciwnicy ogarniają w miarę, więc chyba łatwo nie będzie. No ale my sobie teraz kupujemy tutaj N4 i powinno pójść lepiej, co nie? Więc teraz myślę sobie, nie wiem, gdzie wbijamy, może na lewo, tak na spokojnie, bo myślę, że mogą pójść wreszcie ten balkon, czy jakkolwiek nazywa się ta miejscóweczka. Gram drugi raz na tej mapie, więc <laughs> może być różnie z moimi nazwami tych miejscówek. No a teraz tego przeciwnika chyba mu robimy tyły. I udało się na spokojnie wygrać tą rundkę. Mamy 2-2. No i mam nadzieję, że teraz będziemy już wszystko wygrywać, no bo kurczę, chciałbym dostać rank upa, bo na tym koncie nie grałem skrzydłowego już naprawdę bardzo dawna i chyba pamiętam, że miałem jakiegoś tutaj kałaszka, więc ciekawe, ciekawe, czy akurat może by siadł jakiś goldzik czy coś w tym stylu. Bym się nawet cieszył, ale na razie dostałem jakiegoś fleszyka i nic nie widzę. Ale dobra, tutaj jeden został rozwalony, wbijamy sobie tutaj na spokojnie. I gdzie jest drugi? Gdzie jest drugi? <laughs> Chyba go nie ma. Skampi się na spawnie, czyżby? Może też nie. I tak w ogóle, jeżeli byście chcieli kolejny odcineczek z tej serii, to dajmy na to, że 12 łapeczek w górę i będzie kolejny film ze skrzydłowego. Miło by mi było, jakbyście tyle zostawili. No i dobra, lecimy kolejną rundkę. Jest 3-2, kurczę, nawet fajnie. Szczególnie, że naprawdę w CSGO nie grałem już, kurde, może gdzieś z 2 tygodnie, nie licząc tego filmu, to tak poza nim to jakoś zbytnio nie gram ostatnimi czasy w CSK, ale myślę, że to się zmieni, to ja teraz będę sobie też grał, bo szczerze, aż mi się zachciało po prostu. No i dobra, teraz gdzie jest tylko ten drugi przeciwnik, bo coś go nie widzę, więc sobie pójdźmy tędy na szybkości. Widzę, że mój teammate się z nim nawala.
Więc szybko mu pomóżmy. Albo nawet nie musimy, bo nasz teammate'cik chyba nas kieruje z tego, co ja widzę, <laughs> więc bardzo fajnie. No i dobra, mamy kolejną rundkę, 4-2, ale ja coś lamię, bo tu mam tylko 3 killsy. Muszę teraz się trochę poprawić, żeby coś siadło w końcu. Więc nie wiem, pójdźmy teraz w prawo z moim teammate'ikiem, chyba że on teraz pójdzie jakąś inną stroną, ale chyba nie. Dał mi naprawdę pięknego nade'a, mam trochę lowa, a typ grał to kampę, więc spalmy mu tutaj. I sobie piknijmy. Nie ma go, więc tutaj rzućmy mu nade'a taktycznego. Wiesz co, jak chcesz, to niego pikuj, ale ja tutaj zapatrzę, po prostu popatrzę tyły i akurat typek tu był, więc spoko. No, to my sobie pójdziemy tak totalnie do tyły, mamy 4 HP, nie wiem, czy tamten typ jest coś obity, bo w sumie rzuciłem mu nade'a, ale niekoniecznie on musiał w niego jakoś sensownie trafić, żeby zadał mu jakiekolwiek obrażenia. Więc pójdziemy sobie tak, tędy na shifcie, może akurat by mnie nie słyszał. I on plantuje, dobra. No i udało się bardzo ładnie, po cichutku go tutaj rozwalić. Bardzo fajnie, mamy 5-2. No i jest ostatnia runda naszej połowy, więc szczerze zagramy sobie AWP-ką. Oczywiście standardowo fejdzik jest grany z digielkiem jakimś ładnym, też jakiś nowy skin, który niedawno został dodany, więc będzie testowane. I teraz tutaj jakiś ładny shot by się przydał. Chyba że stary ja z awki tutaj wejdzie i nic nie natrafiał. A może go przeskanuję? Może jednak nie? Nie wiem, czy tam jest dwóch. Ale właśnie tutaj słyszałem typka i kurczę mi się zginął. No 5-3. To nie jest jeszcze taki mecz wygrany, bo przeciwnicy w miarę ogarniają. No ale warto teraz by było coś w pistoletówce pokazać, żebyśmy nie musieli grać eko w następnej rundzie. No i żebyśmy nie mieli oczywiście takiego dosyć nieciekawego wyniku, czyli 5-4, więc no jak to wygramy, to myślę, że wtedy już na luzie uda się ogarnąć ten meczyk, więc biorę sobie oczywiście standardowo digieleczka. Wiem, że z Glocka mógłbym pocisnąć, ale coś czuję, że teraz dwa heady siadają. Jak teraz siądą te dwa heady, <laughs> to normalnie łapeczkę dajecie. Taki jest plan. Tylko ten plan mógłby być dobry, jakbym umiał trafiać. Dobra, jeden head. Teraz drugi jeszcze musi siąść. <laughs> Ale przeciwnik coś mi ucieka. Pójdziemy sobie tędy. Gościu. I jest drugi head, więc tak jak mówiłem, taki challenge dałem i udało mi się go wykonać, więc wy teraz <laughs> dajecie normalnie łapeczkę w górę. Tak go wyżebrałem na luziczku. No i nie wiem, no pyknę znowu digielka, bo zapatrzyłem się trochę w dużą ilość granatów i nie stać mi na nic więcej, <laughs> ale mam nadzieję, że to nie przeszkodzi, żeby udało się wygrać ten meczyk. Więc dobra, no lecimy teraz sobie prawą stroną, tym balkoniczkiem, o ile tak to się można nazwać i no wbijamy tutaj sobie. Tylko czy jest tu jakiś przeciwnik? Więc może my sobie zaplantujemy, jak tutaj nikogo nie ma. Tutaj tak ładnie w rogu. Mam nadzieję, że nikt mnie teraz nie piknie. Chyba nie. Może ty ktoś mi pójść od tej strony.
Nie zdziwiłbym się i tak było. Drugi pewnie będzie gdzieś stąd iść, więc sprawdźmy to. Mam nadzieję, że nie defuzuje. Ale chyba nie. Będę trochę ciszej, bo chcę usłyszeć, czy wiecie. Nie robi defuza. O nie, ale chyba nie zdąży, bo albo zdąży, jak ma defuza, to zdąży, ale nie. On nie miał defuza i po prostu uciekł, więc super, 7-3 mamy, bardzo fajnie, <laughs> nawet mi przeżył, więc dosyć śmiesznie. Ale serio, że nie jest defuza? No w sumie się nie dziwię, że trochę ludzie nie kupują, bo rzadko kiedy się zdarza, żeby terroryści zdążyli zaplantować na skrzydłowym, no ale wiecie. Zawsze warto być tym pozornym i kupić sobie defuza, no ale jak już przeciwnik wolał, przez to trochę nie ugrał. No ale okej, my teraz sobie pociśniemy midem. Damy tutaj na szybko, chciałem normalnie bombą rzucać, żeby spalić tam, ale niestety nie miałem motowa, nieważne. Teraz sobie ciśniemy tędy, chyba znowu odpuścili se side'a, więc na szybkości plantuję. Jest tutaj typ, słyszałem. No i udało się wygrać, mamy 8-3 wynik, bardzo mnie taki wynik satysfakcjonuje. No i kurde, ostatnia rundka, jestem mega ciekawy, co serio mi wypadnie, bo no ja ciebie. Mam nadzieję, że goldzik, goldzik i będzie subcio. Ale ciekawe, czy tak będzie. No i dobra, to znowu sobie pociśnijmy balkon, może nie znowu, przedtem poszliśmy sobie na mina, ale tym razem, o tak mogę powiedzieć. Ale swoją drogą, to jest drugi mecz na tej mapie i szczerze, jak tamta ostatnia mapa, na której graliśmy z tej nowej operacji, to mi się mega podobała, to ta jeszcze bardziej. No kurde, ten CS naprawdę robi, Valve w sumie, robi naprawdę ładne mapki do CS-a i się aż chce na nich grać. Tylko teraz jest jedno jeszcze większe pytanie, gdzie tutaj jest przeciwnik? W sumie to nie jest większe pytanie, tylko po prostu to jest pytanie. Nie wiem, co jest dzisiaj z moją dykcją, wybaczcie. Ale czy tutaj gdzieś on będzie? Jest. Trochę go biłem. I kurde, normalnie w locie został zabity. Więc co, udało się wygrać. Zobaczmy, jaka będzie ranga. Proszę G1. G1 będzie super. Trzymajcie kciuki. Może akurat by siadło, by było subcio. Więc no. Jest S1. No to subcio, zaczynamy <laughs> od nowa normalnie, tak jak to mieliśmy na początku naszej serii. Bo to chyba jest tym spowodowane, że po prostu skrzydłowego nie grałem na tym koncie od 3 miesięcy. No niestety taka ranga wpadła, no ale mam nadzieję, że i tak czy siak film wam się jak najbardziej spodobał. Ja wam bardzo dziękuję za pooglądanie tego odcineczka. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji oraz dania łapeczki w górę. Było mi z tego powodu bardzo miło i widzimy się już w następnych filmach, więc trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!